Dobry, dzień dobry moje kochane serduszka, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Na wstępie tego filmu chciałbym Was poprosić, że jeżeli Wam się filmik podoba, proszę o łapeczkę w górę i komentarz. Na każdy komentarz odpowiadam, za co Wam bardzo dziękuję. A jeżeli jesteście nowi na kanale, to witam Was bardzo serdecznie, zachęcam do subskrypcji kanału i włączenia dzwoneczka, który umożliwia Wam otrzymywanie wszystkich związanych z moim kanałem powiadomień. I zapraszamy również na mój i wspólny Artura kanał, który będzie podlinkowany w komentarzu niżej pod tym filmem. Moje serduszka, dzisiaj jest taki filmik, którego nigdy jeszcze na moim kanale nie było, czyli kosmetyki, które można kupić w sklepie Dino. No bardzo e, fajny filmik w mojej ocenie, ponieważ e, do sklepu Dino chyba raczej chodzicie i go znacie i się zastanawiacie, czy tam na szybko można w ostateczności, poza Rossmannem, Hebe i tak dalej, kupić jakieś fajne kosmetyki. Jak najbardziej można i pokażę Wam dzisiaj wszystkie, dosłownie wszystkie produkty, które są tam warte kupna. Inne produkty niestety już nie są warte kupna, także zebrałem wszystko do jednej kupy i Wam dzisiaj pokażę. Także zapraszam. Pierwsze dwa produkty to są mydełka w płynie. W sumie to są dla dzieci produkty, ale jak najbardziej można stosować. Psi Patrol. I takie dla dzieci. To jest firma Bing. Wyglądają one w taki oto sposób. Kosztują dziesięć złotych za sztukę. Mamy tutaj pojemność pół litra w każdym. I są to mydełka do mycia rąk w płynie. Jeżeli chodzi o ich składy, one są dość podobne. E, mamy tutaj wodę, mamy A L S, amonium lauryl sulfate, jest skład OK, składnik OK, kokamidopropylbetainę, detergent, glicerynę, kwas cytrynowy, który reguluje pH produktu, pantenol, wyciąg z aloesu, hydrolizowane proteiny. Także bardzo delikatny produkt myjący, do rączek jak najbardziej. I ten produkt, ja właśnie takie sprawdzam sobie, robię takie porównanie. E, nie, one są składy, składy są identyczne. Składy są identyczne tych produktów. Także jak najbardziej te dwa mydełka do mycia rąk są warte uwagi, warte zainteresowania, a przede wszystkim warte swojej ceny. Także dla dzieci już sam, w sam raz, jak znalazł. Zdecydowanie. Następny produkt jest to Eveline Bio. Delikatna pianka do mycia twarzy, ekstrakt z arbuza, banana, bioolejek z pestek malin. Ona kosztuje czternaście złotych. Pianeczka wygląda tak. I tutaj w składzie tej pianeczki mamy wodę, glicerynę, kokamidopropylbetainę, kokoglukozyd, heptylglukozyd, sodium kokolglutamat, czyli mamy cztery detergenty. Mamy właśnie wyciąg z arbuza w składzie, także jak najbardziej nie ma żadnego problemu. Mamy bioolejek z pestek malin, mamy ekstrakt z banana, mamy zagęstnik, regulator lepkości produktu, alfa-glukan, oligosacharydy, inulinę, lactobacillus, fermenty, betainę, także jak najbardziej. Kwas cytrynowy, który reguluje pH produktu, zapach i tylko tyle. Skład jest wzorowy. Ta pianeczka będzie odpowiednia do każdego typu skóry, także jak najbardziej warto ją kupić. Następne dwa produkty są to y, bomby do kąpieli Barbie. <laughs> Barbie i stąd ona przepięknie pachnie takim mango. Tak, tak rzeźko pachnie ta kula do kąpieli. I druga jest Smurf. Wygląda ona tak. I też pachnie gumą balonową. Przepiękne zapachy. I skład tych e, kul bomb jest identyczny. Soda oczyszczona, kwas cytrynowy, regulator pH, olej z e, pestek winogron, zagęstnik, regulator pH. Tylko i wyłącznie tyle. Składy wzorowe, kula do kąpieli, warta uwagi, warta zainteresowania dla dziewczynki Barbie, dla chłopczyka Smerfy. Cud bajka. <laughs> Zdecydowanie. Następny produkt, który się przyda e, na wyjazdy, zwłaszcza dla kobiet, także jak najbardziej kosztuje dziewięć złotych. Jest to laktacyd, chusteczki do higieny intymnej Femina, wzbogacone o kojącą alantoinę, testowane ginekologicznie. To są chusteczki do odświeżania stref intymnych. Wyglądają one tak. Skład jest cudowny, tutaj nie ma o czym dyskutować, tylko on mi się teraz chował. E, mamy wodę, mamy inulinę, mamy alfa-glukan, oligosacharydy, e, alantoinę, kwas mlekowy, kwas cytrynowy, regulator pH, zagęstnik, zapach, fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży i regulator pH. Skład wzorowy. Także na wyjazdach zdecydowanie takie chusteczki również będą w pełni ok. Polecam. E, następne dwa produkty. E, Psi Patrol i są to chusteczki antybakteryjne bez alkoholu dla dzieci do rączek. One kosztują chyba sześć złotych, jak dobrze pamiętam. I tutaj w składzie mamy, już Wam mówię, wodę, glicerynę, wyciąg z aloesu, delikatną substancję powierzchniowo czynną, regulator pH, substancję o właściwościach antybakteryjnych, zapach kwas cytrynowy. Ale nie mamy alkoholu. Także jeżeli na przykład dziecko się bawi w piaskownicy, bawi się gdzieś na placu zabaw, coś dotknęło nie tak, przetrzeć mu rączki taką chusteczką i wiecie, że są czyste, zdezynfekowane w stu procentach. Także jak najbardziej chusteczki antybakteryjne dla dzieci również warto w Dino kupić. Następny i ostatni produkt jest to firma Vertedic. Ekstrakt trzech alg, cynk, P C A, kolagen roślinny, matujący płyn micelarny. No wiecie, matujący. <laughs> Przecież ten produkt zaraz jest zmywalny z twarzy, a poza tym nie istnieją kosmetyki matujące.
E, to jest płyn micelarny, demakijaż twarzy, oczu, ust, poprawia wygląd skóry, usuwa nadmiar sebum, skóra mieszana i tłusta. I on kosztuje osiem złotych. Ten produkt wygląda tak i tutaj mamy czterysta mililitrów. W składzie mamy wodę, glicerynę, substancję powierzchniowo czynną, detergent, cynk, betainę, wyciąg z alg, hydrolizowane proteiny sojowe, ryżowe, e, mamy również e, proteiny, prolinę, aminokwas, wyciąg z alg, e, etylheksylglicerynę, kwas mlekowy, który tu reguluje pH, regulatory pH, fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży i zapach. Tylko i wyłącznie tyle. Także taki płyn micelarny, no również warto kupić, jeżeli gdzieś jesteście na wyjeździe, a nie macie do dostępu do drogerii jakiejś, żeby, wiecie, szybko palnąć sobie zakupy, shopping, jakiś płyn micelarny, jakieś e, chusteczki, cokolwiek, no to wiecie, no to jest dobra alternatywa, tak? Zdecydowanie. Także no skład jest wzorowy tego produktu, także jak najbardziej mogę go polecić. Jeżeli chodzi o zapach, zaraz Wam powiem, czy on jest mocno perfumowany. Nie. Pachnie, ma zapach, ale nie jest to zapach, e, o, już jakaś pianka wyszła, poczekaj, o, już tutaj zaraz Wam powiem na skórze. Jest to produkt perfumowany, ale nie jest to bardzo intensywny, uderzający w nozdrza zapach. Jest to zapach kwiatowy, także jak najbardziej przyjemny na pewno i będzie komfortowy w użytkowaniu. Nie powinien podrażniać skóry, ponieważ ma fajne składniki aktywne właśnie, które będą skutecznie zmywały makijaż, zanieczyszczenia, S P F-y, choć ja i tak jestem za oczyszczaniem olejkami hydrofilowymi bądź masełkami. Płyny micelarne nie dla mnie, ja wacików nie używam, ponieważ waciki drażnią skórę i niszczą barierę lipidową, ale z braku laku jak najbardziej możecie sobie zakupić taki płynik micelarny w Dino. Także moje kochane serduszka, na dzisiaj to tyle. Jeżeli Wam się filmik podobał, proszę o łapeczkę w górę i komentarz. Buźka wielka, do następnego. Hej!